Hej, hej moi drodzy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Maryja zawsze dziewica. Witam Was w drugiej części tych moich wywodów odnośnie koronawirusa i tego wszystkiego, co się dzieje na świecie obecnie w internecie, w mediach społecznościowych i w ogóle w telewizji, to co oglądamy. Ja to po prostu już wyłączam, nie oglądam tego, bo, bo to, to nie jest nic zdrowego, to nie jest nic takiego, które powoduje spokój w sercu, tylko właśnie nakręca bardziej i człowiek staje się bardziej impulsywny i zamyśla się w tym wszystkim, co czy dobre, czy nie. To nie jest dobre. Odnosząc się do Ewangelii według świętego Mateusza, ja wam coś przeczytam. Przeczytam wam sąd Jezusa o współczesnych, o właśnie o naszym zachowaniu, takim podejściu, które mamy teraz. Jak się zachowujemy, kupując te ryże, papiery, robiąc zapasy na nie wiadomo na co, a nie przygotowując się na to, co jest najważniejsze. I to jest tak. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział jedenasty, werset szesnasty. Sąd Jezusa o współczesnych. Ale z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wyście nie zawodzili. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. I teraz idziemy dalej. Objawienie Ojca i Syna, werset dwudziesty piąty, rozdział jedenasty. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazałeś mi, wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani Ojca nie zna nikt, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Czyli w piśmie, moi drodzy, mamy to wszystko, wszystko przedstawione. Ja w pierwszej części powiedziałem wam, przeczytałem wersety z Ewangelii Świętego Marka, przedstawiłem wam, jak to Marek przedstawia w swojej Ewangelii odnośnie nadejścia tych boleści, tych, tych, tych chwil próby, przetrwania i w ogóle to, co się teraz dzieje. Dlatego nabierzmy ducha, nabierzmy ducha, zawierzmy to wszystko Panu Bogu, zawierzmy to Jezusowi Chrystusowi i przetrwamy. Bo takie napędzanie się e, odnośnie tego, tych, tych, tych wszystkich takich postów na Facebooku, które już ludzie to już w ogóle wysyłają mi na Messengerze odnośnie jakichś trzecich tajemnic fatimskich, jakichś takich proroctw, to, to, to nie jest zdrowe, moi drodzy. To nie jest zdro, zdrowe, kochani, ponieważ e, to prowadzi taki lęk w człowieku. A ja na rekolekcjach kiedyś usłyszałem od takiego kaznodziei, że to, co powoduje lęk w tobie, to nie pochodzi od Pana Boga. Od Pana Boga pochodzi to, co powoduje u ciebie spokój, opanowanie i radość. Nie to, co lęk. To, co lęk, właśnie powinniśmy odrzucać. Czyli jeżeli te wszystkie media społecznościowe, te wszystkie informacje, telewizja, radio, a zwłaszcza internet i Facebook nakręca tą całą atmosferę odnośnie koronawirusa. Powinniśmy przestać, powinniśmy zaufać Panu Bogu, powinniśmy się bardziej modlić, skupić się na Piśmie Świętym, skupić się, moi drodzy, na modlitwie, kontemplacji z Panem Bogiem. Bo kto z Bogiem, któż przeciwko nam? Tak? Bo Pan Bóg jest z nami. Pan Bóg jest z nami, Pan Bóg wystawia nas na próby, będzie nas wystawiał na próby, bo na tym polega zdobycie życia wiecznego. To nie jest tak, że my sobie będziemy żyli przez całe swoje życie, wszystko będzie ok, a, a przyjdzie śmierć, ok, spotkamy się z Panem Bogiem, jesteśmy w niebie. Nie, my musimy sobie zasłużyć na to życie w niebie po śmierci. To jest te życie tutaj, to jest takie przejściowe, taki flash, ale to jest taki test dla nas też, tak? Także musimy to wszystko interpretować względem Pana Boga. Musimy mu Jemu to zawierzać. To nie znaczy, że mamy popadać w paranoję, mamy się nakręcać, że tak i tak, Pan Bóg się gdzieś tam na ludzi gniewa, czy nie. Nie! My nie możemy też parafrazować, nie możemy abstrahować od tematu, nie możemy skupiać się na tym, że Pan Bóg to jest taki e, przy, tylko Ojciec miłosierny, prawda? Który wszystko wybacza. Nie! To jest Bóg, to jest Stwórca nieba i ziemi, to jest, to jest, no to jest Bóg, to nie ma nic powyżej, tak? Czyli, moi drodzy, to jest sędzia sprawiedliwy, który za dobro wynagradza, za zło karze. I Pan Bóg będzie nas doświadczał i my te próby musimy przetrwać, bo Pan Bóg nas hartuje jak metal w, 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 w ogniu, prawda, w żarze. Także to też możemy wyczytać z Pisma Świętego. Kto czyta i, i interpretuje Pismo Święte, wie o tym, prawda? Także nie nakręcajmy się negatywnie z tym koronawirusem. To nie są pierwsze wirusy, już tych wirusów było i świńskie grypy, ptasie grypy i ziki, nie ziki, moi drodzy. Dużo, do, dużo ludzi medycyny wypowiada się na temat tego koronawirusa, także nie nakręcajmy się zbytnio, posłuchajmy kogoś mądrego, jak nie chcemy nikogo słuchać, to w ogóle nie czytajmy tych postów, odrzućmy to. Oczywiście dbajmy o naszą higienę, z, nie wiem, dbajmy o siebie w ogóle. Zapobiegajmy jakimś tam przenoszeniom zarazków i et cetera, et cetera, ale najważniejsze jest to, żebyśmy wszystko interpretowali z Panem Bogiem. A czegoś nie wiemy, polecam Wam Pismo Święte poczytać. Tam będziecie, znajdziecie odpowiedź. Pan Bóg Was nakieruje, nakieruje, otworzycie gdzieś Pismo Święte, przeczytacie coś i to będzie trafiało do Was. Zrozumiecie wtedy co i jak i dlaczego. Dlatego szkoda, że tak się dzieje, że tyle ludzi wierzących, którzy chodzą do kościoła, którzy wierzą w Pana Boga, którzy przyjmują Najświętszy Sakrament Eucharystii, tak się zachowują i tak się nakręcają i popadają w paranoję. Bo to nie ma, nie ma związku, to nie jest równoległe z wiarą naszą. Takie postępowanie, takie wykupywanie trzydziestu kilo ryżu czy, czy makaronu nie prowadzi do, do dobrego. To tylko powoduje, że popadamy w większą paranoję i się bardziej nakręcamy. A to powinniśmy odrzucać. A przyjmować tylko to, co daje nam spokój w sercu, co nas nakręca w stosunku, w kierunku do Pana Boga. Przez pryzmat wiary i Boga musimy patrzeć na każdy problem, a wszystko będzie ok.
Dlatego, drodzy katole, ale nie tylko, wszyscy, którzy oglądacie mnie, którym Pan Bóg przeze mnie przekazuje jakieś słowo prawdy, jakieś ziarno zasiewa. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się z Panem Bogiem, nie dajcie się tej zarazie, nie dajcie się grzechowi, nie dajcie się szatanowi. I co? Alleluja i do przodu. Pozdrawiam was serdecznie.